Złota proporcja. Jest to zagadnienie matematyczne, które może niekoniecznie być przez wszystkich znane, mimo swojej niezwykłej powszechności. Ja nazywam się Kacper, a w dzisiejszym materiale razem z moim przyjacielem Karolem postaramy się Wam wyjaśnić, o co z tym właściwie chodzi. Pojęcie złotej proporcji wiąże się bezpośrednio z ciągiem Fibonacciego. Jest to ciąg liczb, w którym pierwsze dwie wynoszą odpowiednio 1 i 2, a każda następna jest równa sumie dwóch poprzednich, czyli 1, 2, później 1 plus 2, czyli 3, później 3 plus 2, czyli 5 i tak dalej, i tak dalej. Złota proporcja to właśnie nic innego jak stosunek sąsiadujących ze sobą liczb. Idąc dalej, stosunek taki wynosi w przybliżeniu 1,618, czyli właśnie liczbę phi. Wynik staje się tym dokładniejszy, im na większych liczbach operujemy. Jeśli zaczniemy rysować wokół siebie kwadraty, których długości boków będą odpowiadały kolejnym liczbom ciągu i wpiszemy w te czworokąty spiralę, powstanie tak zwana spirala złotej proporcji. Teraz jednak wyruszamy w teren, ja za kamerą. Karol przed Wami.
Cześć, jestem Karol i razem z moim przyjacielem Kacprem wybraliśmy się do Krakowa, żeby nagrać kilka przykładów złotej proporcji i ciągu Fibonacciego właśnie w architekturze Starego Krakowa. Zapraszamy i zaczynamy. Naszym pierwszym przykładem będzie Pałac Krzysztofory, czyli ten budynek znajdujący się za mną z żółtymi okiennicami. Na jego przykładzie łatwo będzie można zauważyć, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać, mianowicie musimy tylko spojrzeć na jego okna. Trzy okna, pauza, dwa okna, co odpowiada dwóm kolejnym liczbom ciągu Fibonacciego, 2 i 3. Co to jest ciąg Fibonacciego, kolega już wcześniej mówił, a my w tym czasie przechodzimy do przykładu numer 2. Pamiętacie Pałac Krzysztofory? Przechadzając się ulicami Starego Miasta w Krakowie, zauważyliśmy kolejną bardzo ciekawą kamienicę na ulicy Jagiellońskiej, której układ okien idealnie odpowiada liczbom ciągu Fibonacciego 3 do 2. Jednak przyglądając się tej kamienicy, zauważyliśmy kolejną kamienicę w tle, której układ okien jest bardzo podobny, również 3 do 2. Świadczy to o powszechności wykorzystywania ciągu Fibonacciego w krakowskiej architekturze, a będąc już obok budynku Collegium Maius, przejdziemy się do jego wnętrza.
Obecnie znajdujemy się na dziedzińcu Collegium Maius, historycznego budynku Uniwersytetu Jagiellońskiego. Będąc tutaj, możemy zauważyć bardzo ciekawą zależność. 8 arkad i kolumn wzdłuż oraz 5 arkad i kolumn wszerz, co odpowiada dwóm kolejnym liczbom ciągu Fibonacciego, 5 i 8. Jest to dowód na bardzo powszechne występowanie tego ciągu w architekturze Krakowa z tamtych czasów. Zgodnie z naszą obietnicą znajdujemy się ponownie na rynku głównym w Krakowie, gdzie zauważyliśmy kolejne dwie zależności, których schemat odpowiada właśnie złotej proporcji. Pierwszą z nich to będzie szerokość rynku przez właśnie długość sukiennic. Wychodzi około 1,6, co odpowiada naszym założeniom. Stosunek wysokości najwyższej wieży do szerokości tego kościoła wynosi 2 do 1, czyli dwie pierwsze liczby ciągu Fibonacciego.
Poznaliśmy kilka przykładów występowania złotej proporcji w architekturze krakowskiej. Jej znaczenie rozważali już jednak starożytni Grecy, budując swoje świątynie. Złoty trójpodział występuje również w sztuce, jak na obrazach Narodziny Wenus czy Ostatnia Wieczerza. Bardzo zbliżona do liczby phi jest proporcja kinowego ekranu w Europie, wynosząca 1,66 do 1. Również niektóre kadry w tym filmie są zgodne z fotograficznym złotym podziałem, według którego interesujące nas obiekty nie powinny znajdować się w centrum, tylko w miejscach, w których przecinają się linie, czyli tak zwanych złotych punktach. A czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak trudno znaleźć czterolistną koniczynę? Właśnie dlatego, że liczba 4 nie należy do ciągu Fibonacciego. Z nieznanych nam powodów liczba liści czy też płatków roślin praktycznie zawsze jest liczbą należącą do tego ciągu. Zgodnie ze spiralą złotego podziału układają się nasiona słonecznika, cyklony, galaktyki. Spiralę tę można idealnie wpisać w ludzkie ucho. Spójrzcie również na muszlę ślimaka. Czy to wam czegoś nie przypomina? Jak sami widzicie, coś jest na rzeczy. Niektórzy nazywają liczbę phi wręcz boską liczbą. Dlaczego taka zależność występuje w naturze? I dlaczego przez nas postrzegana jest za estetyczną? Zostawimy was z tymi pytaniami i dziękujemy za wysłuchanie. Miłego dnia!